Póki co otacza mnie spokój i cisza, ale już za kilka godzin właśnie to miejsce będzie świadkiem absurdu, szaleństw i chaosu, jaki panuje w głowie dorastającej dziewczyny. Tematem dzisiejszego szota będzie spektakl Valerie w wykonaniu Białostockiego Teatru Lalek w warszawskim Centralnym Basenie Artystycznym.
Specyficzny rodzaj połączenia pomiędzy planem lalkowym a tak zwanym żywym planem, czyli żywym aktorem. My nie gramy tak do końca według reguł żywego planu. Nakładając na siebie tego rodzaju formę, stajemy się tą formą i no, przepoczwarzamy niejako. Nasz spektakl to zwielokrotnienie takiego malutkiego teatrzyku, którego przykład trudno w słowach określić. Mogą się w tym świecie pojawić wyłącznie lalki, otwierając kolejne okienka, kolejne sceny. Uzyskujemy no, zwielokrotnienie tego świata i zbudowanie swego rodzaju abstraktu.
Cały spektakl utrzymany jest w konwencji groteski, absurdu i surrealizmu. Widz nie jest do końca pewien, czy jest to sen czy jawa. Ale możemy domyślać się, że są to fantazje głównej bohaterki. Przekonajmy się, kim ona właściwie jest.
Twoja matka była zakonnicą, kiedy się urodziłaś. A twoim ojcem był biskup.
To jest siedemnastolatka, która, w której buzują hormony, która jest zachwycona światem, który ją otacza, przeżywa to jakby na nowo, bo to jest okres dojrzewania. I tak samo jakby obcuje z kobietami, jak i z mężczyznami, przeżywa swoją pierwszą miłość do Orlika, młodego chłopca. Jednocześnie fascynuje ją młoda kobieta, która pojawia się w jej życiu. Tak samo coś w sercu jej się pojawia w stosunku do niej.
Czy ty miałaś podobne przeżycia, kiedy byłaś w wieku odgrywanej przez siebie bohaterki?
Myślę, że na pewno coś, coś w tym jest. Zawsze ze swego doświadczenia y, przekładamy właśnie je na, na scenę.
Jeszcze. Jeszcze!
Gdzie jesteś, Ryszardzie?
Teraz już wiemy, co sami twórcy twierdzą o spektaklu. Zobaczmy, jak widownia reaguje na miłość, wampiry, krew z kurczaków.
Przedziwne, bardzo, bardzo dziwne, urocze, oryginalne, fajny czas.
Oryginalne.
Wydaje się pani, że to była sen, czy to była jawa?
O, niech pomyślę. Tak? Dlaczego jedno albo drugie? Czyli... Pół sen, pół jawa, tak mi się wydaje.
Myślę, że półsen. Taki, taki półsen. Trochę jawa, trochę sen.
Nie wiemy do końca, co siedzi w głowie y, dziewczyny, y, co siedzi w głowie y, różnych dziewczyn. Nie wiemy, co im się marzy, co im się śni, a co jest prawdą. I to chyba było w tym spektaklu.
Konfabuluje, wymyśla świat wokół siebie, niejako trafiając jednocześnie do tego świata w postaci swojego wyobrażenia. Ujawnia tajemnicy, która polega z jednej strony na jej ukrytych pragnieniach, a z drugiej na tym, co się dzieje w jej, w jej głowie, tymi światami, którymi w pewnym momencie zaczyna sterować i które wymykają jej się spod kontroli.
Teraz już wiemy, co siedzi w głowie siedemnastoletniej Valerii. A ja spróbuję sama się przekonać, co w głowie ma młoda dziewczyna.